Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zainstalować aplikację do podglądu sprzętu firmy Dahua. Jest to aplikacja gDMSS Lite, dostępna oczywiście w sklepie Play. Pokażę Wam teraz na monitorze, jak wszystko krok po kroku skonfigurować, żeby załączyć podgląd i potem pokażę Wam samą aplikację. Zaczynamy. Jesteśmy w ustawieniach naszego rejestratora. Mamy tutaj nasz rejestrator. Pierwsze co robimy, to klikamy przycisk edytuj. Zaznaczamy sobie DHCP, jeśli urządzenie jest oczywiście podpięte do sieci, inaczej tego podglądu w aplikacji nie będzie. Klikamy zastosuj, przechodzimy do zakładki peer-to-peer. Tutaj musi być zaznaczone włącz i stan musi być online. Teraz następne co musimy zrobić, to zeskanować numer seryjny z naszego urządzenia. Tak wygląda nasza aplikacja. Klikamy sobie plusik, dodaj, urządzenie przewodowe peer-to-peer. Wpisujemy sobie nazwę, numer seryjny, klikamy, skanujemy z naszego monitora, wpisujemy hasło i podgląd na żywo. System teraz połączy się z urządzeniem. Jak widać, nasza aplikacja już działa. Możemy sobie zrobić zdjęcie, nagrać krótki filmik z aplikacji, zmienić sobie jakość nagrywania, podglądu. Wszystkie ustawienia tutaj mamy. Możemy też wysterować kamerą PTZ, jeśli taką też będziemy mieli podłączoną. To wszystko, jeśli chodzi o aplikację. Mam nadzieję, że sobie poradziliście. Jeśli macie jednak jakieś pytania, zapraszam do kontaktu. Pamiętajcie też o tym, że w komentarzach pod filmem możecie pisać nam pomysły, jakie mamy zrealizować do następnych filmów. Tymczasem trzymajcie się, cześć, do następnego filmu.